Styropian i wełna mineralna to nasze pierwsze skojarzenia w temacie ocieplenia budynków. Czym się różnią, który materiał jest lepszy i w jakich okolicznościach je stosujemy? A może lepsza będzie izolacja natryskowa? Na te i inne pytania odpowiemy sobie już za chwilę. Cześć, dzień dobry i zapraszam do kolejnego odcinka. Lepiej ocieplić dom wełną mineralną czy styropianem? To pytanie dość często pojawia się wśród naszych klientów, więc postanowiliśmy na nie tutaj odpowiedzieć. Od razu chciałem zaznaczyć, że oferta materiałów izolacyjnych nie ogranicza się do dwóch powyższych. Coraz częściej spotykamy ocieplenie natryskowe pianką pur, a materiałów alternatywnych jest na rynku coraz więcej. Do tych ostatnich dojdziemy jednak za tydzień. Na razie skupmy się jednak na tych podstawowych. Styropian jest najbardziej popularnym materiałem w tym zestawieniu, dlatego że jest po prostu najtańszy. Tak naprawdę styropian jest tylko nazwą handlową, a prawidłowa nazwa materiału to polistyren. Konkretnie polistyren ekspandowany, czyli w skrócie eps. Jest to porowate tworzywo sztuczne o bardzo niskim współczynniku przenikania ciepła, jednak ma ono niską odporność na obciążenia i uszkodzenia mechaniczne oraz jest podatne na działanie rozpuszczalników i olejów organicznych. Styropianu używamy w budownictwie w postaci płyt lub granulatu. Rodzajów płyt jest cała masa i nie będziemy już tutaj się aż tak rozdrabniać. Granulatu używamy natomiast w miejscach trudno dostępnych, gdzie ciężko byłoby poprawnie ułożyć płyty. W budownictwie używamy także polistyrenu ekstrudowanego, zwanego prościej XPS lub styrodurem. Jest to w zasadzie to samo tworzywo co eps, lecz powstaje w troszkę inny sposób. XPS jest tworzywem twardszym, cięższym i bardziej odpornym na uszkodzenia mechaniczne. Jego struktura jest gładka i pozbawiona porów. Jest nienasiąkliwy, ponieważ w jego strukturze nie ma pustych przestrzeni, gdzie mogłaby zatrzymywać się woda. Ponadto charakteryzuje się nieznacznie lepszymi właściwościami izolacyjnymi od zwykłego EPS-u. Nie trudno się domyślić, że przy wszystkich tych zaletach XPS jest materiałem sporo droższym od zwykłego styropianu. Dlatego polecamy stosować go tylko tam, gdzie jego zalety faktycznie dają nam wymierne korzyści, czyli na przykład do izolacji fundamentów, które są bardziej narażone na działanie wilgoci oraz na uszkodzenia mechaniczne. Na ścianach zewnętrznych nie ma sensu dopłacać do XPS-u, ponieważ jego odrobinę lepsze właściwości cieplne możemy nadrobić, stosując nieznacznie grubszą warstwę zwykłego styropianu. Na rynku znajdziemy także szary styropian grafitowy. Jest to zwykły eps z domieszką cząstek grafitu, które pomagają nam uzyskać lepsze parametry termoizolacyjne.
Według producentów nawet o 25%, a to daje nam oszczędność dobrych kilku centymetrów grubości na warstwie izolacyjnej. Ciekawostką jest, że na papierze styropian grafitowy posiada dokładnie taki sam współczynnik przenikania ciepła, co zwyczajny. Lepsze właściwości nie wynikają bowiem wprost z lepszej izolacyjności materiału, lecz z tego, że cząstki grafitu w nim zawarte odbijają promieniowanie cieplne. Z wad styropianu przede wszystkim słabo izoluje on akustycznie, choć są od tego wyjątki. Ten sam problem dotyczy jednak w mniejszym lub większym stopniu wszystkich materiałów termoizolacyjnych. Cena zwykłego styropianu eps wynosi od 150 do 200 zł za metr sześcienny. Styropian grafitowy jest nieznacznie droższy, natomiast XPS kosztuje od 400 nawet do 650 zł za metr sześcienny. Wełna mineralna to drugi najpopularniejszy materiał termoizolacyjny o bardzo zbliżonych parametrach do styropianu. Geneza powstania wełny jest bardzo ciekawa. Pomysł na jej produkcję zrodził się przy okazji badań wulkanu na Hawajach. Wyrzucana w trakcie erupcji lawa zastygała na silnym wietrze, tworząc włókna. Dzisiaj w wyniku podobnych procesów uzyskujemy pospolitą wełnę mineralną. Wełna stosowana w budownictwie posiada bardzo podobne właściwości do styropianu, więc żeby się nie powtarzać, skupimy się na różnicach pomiędzy wełną a styropianem. Przede wszystkim wełna mineralna jest całkowicie niepalna. W pewnych sytuacjach ma to znaczenie w kontekście prawnym, lecz z naszego doświadczenia dla większości klientów indywidualnych nie ma to znaczenia. Wełna sprawdza się też lepiej od styropianu w izolacji akustycznej. Dlatego jest powszechnie stosowana w lekkich ściankach działowych oraz do wygłuszania stropów międzykondygnacyjnych. Używamy jej również powszechnie do izolacji dachów i stropodachów oraz poddaszy. Jest też bardziej wytrzymała na uszkodzenia mechaniczne. Z wad wełna mineralna jest nasiąkliwa i przepuszcza wodę. I na tym polu radzi sobie znacznie gorzej od styroduru. Jest również cięższa od zwykłego styropianu, co może przełożyć się na nieco wyższe koszty montażu. Wełna występuje w postaci płyt, mat i granulatu. Płyty najlepiej sprawdzają się przy izolowaniu ścian zewnętrznych, gdyż są twarde i wytrzymałe. Maty dobrze sprawdzają się np. do ocieplenia dachu, gdyż są sprężyste i łatwo wypełniają przestrzeń między krokwiami. Granulat, analogicznie do styropianu, nadaje się najlepiej do zaizolowania miejsc trudno dostępnych. Ocieplenia natryskowe to stosunkowo nowa technologia, która szybko zyskuje popularność. Do takiego rodzaju ociepleń używamy przede wszystkim pianki poliuretanowej pur lub włókien celulozowych. O tych drugich powiemy sobie więcej za tydzień, a na razie skupimy się na piance pur. Zasadniczą zaletą izolacji natryskiwanej jest fakt, że eliminujemy mostki termiczne.
Z założenia bowiem unikamy przerw technologicznych. I to sprawia, że taki rodzaj izolacji ma szczególne zastosowanie w przypadku budynków remontowanych i docieplanych. Drugą zaletą tego rozwiązania jest szybki czas wykonania izolacji. Wyszkolona ekipa jest w stanie zaizolować nawet kilkadziesiąt metrów kwadratowych ścian na godzinę. Piany pur dzielą się na dwa rodzaje: otwartokomórkowa i zamkniętokomórkowa. Ta pierwsza ma większą gęstość i lepszą odporność na obciążenia mechaniczne. Możemy porównać ją do XPS-u. Pianka otwartokomórkowa byłaby w takim porównaniu EPS-em. Jest lżejsza, bardziej delikatna i ma porowatą strukturę. Wypełniając przestrzeń między krokwiami, powinniśmy użyć pianki otwartokomórkowej, lecz do izolowania fundamentów bądź podłogi na gruncie lepiej sprawdzi się zamkniętokomórkowa. Wadą izolacji natryskiwanych jest fakt, że ich skuteczność bardzo zależy od wykonawstwa. Nie kupujemy bowiem prefabrykowanych gotowych elementów, lecz surowy materiał. Ekip specjalizujących się w tej technologii nie ma jeszcze zbyt wiele, a to przekłada się na wyższe koszty robocizny. Oczywiście świat materiałów termoizolacyjnych nie kończy się na styropianie i wełnie mineralnej, a pianka pur to tylko jedno z coraz większej liczby nowych rozwiązań. Zapraszamy do kolejnego odcinka, w którym omówimy sobie alternatywne materiały dla wcześniej wymienionych. Do zobaczenia, cześć! Pianka pur to tylko jedno z rosnącej liczby nowych rozwiązań. O. Dobry.